To robimy live'a, nie? Końcowego. Ostatni live
No, kończę.
z tego serwera.
Rush Huba. W ogóle 24 do event pewnie live'iki będą z Lora albo z jakiegoś innego serwa. To chodź kogoś pozabijać. Póki jest ten. Póki. Na lorze jest tak, że jest też skrzynia 50 na 50, ale ona chyba kosztuje więcej. I albo tyle samo, czekaj, sprawdzę. Czekaj, sprawdzę, zasypiam już. Już ci sprawdzę.
Czekaj chwilę.
Ile osób na live?
Ale ja robię na YouTubie, to się tak szybko nie wybije, muszę to rozpromować.
Czekaj, sprawdzę mi shopa. A, tutaj się doładowuje portfel. Ha. To ja tego ci nie sprawdzę, bo ja bym musiał iść z serwa. Ale w sumie mogę to zrobić. Czekaj, sprawdzę ci. Chcesz wiedzieć, ile kosztuje tam skrzynka 50 na 50? Na Loru?
No czekaj, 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 czekaj. Muszę sobie czas dodać do live'a. Stanie do końca transmisji.
70. A jeszcze mam tam bana niby za nic, ale dobra no. To ja bym jeszcze przez te 2 dni zagrał na tym Rush Hubie, wiesz. Jeszcze 2 dni chociaż. Później dopiero.
Git, git.
O, Belmondziak.
Dobra.
Czekaj, zadzwonię do Mam. Lubisz Belmondziaka? Mam pytanie.
No, Belmondziak jest sztywny git.
Nie, bo miałem do ciebie napisać, bo Belmondziak ten miał ze mną szedł 1v1 i on czachy nie ma. A on ma tą klatę gwiezdną i ja się tak pytałem, czy z nim iść.
Nie no, Belmondziak ma chyba tego.
On ma czyta.
Nie no, Belmondziak ma chyba czachę.
Nie, on nie ma, on się wczoraj wysypał z czachą. Na moich oczach. Dostał ghosta.
Co ty gadasz?
No, ghosta dostał.
No to mocno.
No. Też wysypałem się z czachą.
Dotknij kapelusza. Już sobie kapelusza.
Ale Belmondziak jest tylko dlatego dobry, że on ma ten, 26 mieczyk. To on dużo bije. Tak samo ma Travis.
Czekaj.
Może ktoś się rzuci. Trzy dyszki.
Tak.
Full itemy, nie?
3D.
Full itemy trzy dychy jedynie, nie?
Weź tam napisz. Uważaj, bo ten, bo maczeta wbije i ci kupię.
No to jak mnie kupi, to co? Przecież i tak tutaj nie będę grał.
Co to jest? Czemu ziomek ma full 2 seta 2 3 2 2 5? Full set 2 5. Ty. Mieczyk 2. To jest 2 6. Dobra, nie, set jest 2 6. Ale mieczyk? Ziomek ma full seta 2 6.
Będę jakieś.
Chcesz się pobić z ziomkiem? Chcesz mi się pomóc pobić z ziomkiem? Bo ziomek ma seta 2 6.
Co mówisz?
Ziomek ma full seta 2 6. To jakbyśmy go zabili, to człowieko. No.
No dobra, no zaraz mogę iść, nie?
By, wiesz co było. By na topkę było. Fajne itemki.
To i tak już są fajne, chłopie.
Za chwilę się
Wiesz, ile ja tych itemów mam?
No, ile czaszek w ogóle masz jeszcze? A wczoraj się zapytałem Fencera, ile ma ten, ile ma czaszek i Fencer mi nie chciał powiedzieć.
Cze.
Powiedział, że nie interesuj się.
No bo on ma faworkę.
No ma faworkę taką, ja w sumie się dowiedziałem od tego.
Chłopie, on ma faworkę większą ode mnie pewnie, nie?
Ja dowiedziałem się od Szymiego temu, jaką on ma faworkę. I okazuje się, że on dostał ostatnio na live 45 czaszek i 3 gwiezdne klaty.
Aha. To masz zawodnik.
Brawo.
To ja...
Gdzie ci...
Kurś. Ja torby, człowieku, nie nosiłem. <laughs>
Tak?
Ta, nie miałem torby w eku.
Ale ity z siebie się nie wysypały. Teraz trzeba uważać na maczetę i na Travisa, bo oni trapują na ten. Wszyscy na drzewko. I tam jest Solidarny, Fencer, teraz Young Szymek.
Ale oni mierni są strasznie, oni są mierni.
Ja bym się tam wbił, gdyby nie ten. Czekaj, pomogę im.
Ja bym ich mógł po kolei zabić, tylko że jakby oni się ciągle razem trzymają, nie? Nie ma momentu, w którym oni od siebie jakby odejdą, nie?
Nie, jest moment, ale to Travis musi dodać. Taka prawda. Bo Europa zabił. W ogóle wczoraj zabiłem Europę. Też, tak nie wysłałem screenshot.
Zabijam solidarnego Travisa.
Solidarny Travis jest biały, tylko Europa. O. Czekaj, zapali mnie ziomek na koza. Zabiję go szybko. Sierści, no to nieźle.
Pa! Użył kolcy Sfel.
Właśnie u mnie też.
Ale jest kurwa taki mierny ten Travis pierdolony. Pa, pa! Gonią mnie.
Ej, chodź, lewe drugie.
Czekaj, bo mnie gonią, człowieku. Lasso.
O, 3 lucky bloki dostałem. No to mądrze, że mówią.
Czaj, wyślę ci, co masz pisać, git? Wysłałem ci Discord. Takie coś masz pisać na czasie, git?
Chill. Czekaj, to wejdę na tego, zobaczę, co mi 14 kluczy. Dynia! Ty, mam dynię. Mam dynię głowy. Z Lucky Blocka dostałem. Ej. Fencer ma live'a. To się nie wybijesz za bardzo.
Trudno.
Jak Fencer ma live'a. Dasz ekran? Żebym wiedział, gdzie jesteś.
Ta już ci daję. Masz.
Ten się dziwi, co się dzieje.
Nie wiem, czy tutaj po siemano.
Zenek Martyniuk wysyła. Też.
Sztofa Randy. Ale Zenek Martyniuk nie wysyła mojego linka jak coś.
Wysłałem trochę, ile jest osób? Ile jest osób, sprawdź. Ja się nawet zastanawiam, czy ten, nie być na odpale.
Zabijam Szymka.
Dawaj. Lecę jemu przedłużyć. Gdzie?
Użył idiota tego, użył idiota.
Gdzie dokładnie?
Patrz, patrz. Debil jebany.
Wysypał się?
Tak, wysypał się debil jebany. Kurwa, to jest taka miernota, naprawdę.
Przygłop. Sprawdź, ile osób. Osóbek.
Trzeba muszę przedłużyć topkę.
Przedłużyć? A, bo nikogo nie ma.
Ta, czekaj. Dobra, jest ok.
Dawaj tak pojedynczo te itemy. Tak przykładowo napisz tam. Załóżmy. Napisz, załóżmy. No nie wiem, no przykładowo Gwiezdna Klata i tam zrób topkę, że minimalna ilość to 30 zł.
Przykładowo dlatego nie gram na tym serwerze, człowieku. Ziomek mnie z autozem nawala, nie?
Ja mam go zabić? Idę.
I patrz, on teraz będzie mnie nawalał na wszystkim.
Przedłużam jemu. O, Kylian Mbappe przyszedł. Ziomek, co dostał przekopę. Ty odleciałeś?
No, odleciałem, odleciałem, chill.
A ja zabijam.
Chill bomba story.
Jakiegoś przeprowadzka. O, Travis przyszedł.
Łe, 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 tepło mnie.
Ty, Travis przyszedł. Travis mnie chce wziąć na kozę, to za mózg człowieku w locie.
Czy ja muszę sobie podpiąć klawiaturę, bo już mi nie wyrabia.
Bo jak i ty kupujesz, to wiesz. Oro, lu.
Sklep, dobra, totemy.
Czy wyślę, że ten.
No i kolejny, kurwa.
Travisek, no.
Ja pierdolę, ale mi się nie chce. Nie wygra ze mną i tak stary.
Travis tu jest. No ale Travis, no ty mamy soja chyba, no. Chyba nie przyciągniesz mnie na Pokebola. Ale Travis tak gra.
Ło, solidny Travis użył na tobie lasso.
Czekaj, weź, wziąć. Na mnie nie. Głupiak. Balon.
Se.
Chodź, biorę. Na kozę ci nie mogę wziąć. Zabijam Travisa od pleców.
Co za idiota jebany, nie?
Zawsze.
<laughs> Podniecajcie się. Jak nikt nie gra, nie da donate'a rostu, to wywalę na linii.
Weź mi pożycz klatę gwiezdną. Weź mi pożycz klatę gwiezdną, bo zabiję Travisa na miliard procent, człowieku, to jest taka miernota głupia.
Nie, bo ty czaszki nie masz.
A może dać czaszkę jeszcze? Bo ty masz podobno tu.
Nie mam już sam.
A. Ile masz czaszek? Ile ci zostało?
Zero.
Aha. I idziesz z czaszką czy bez?
No właśnie, bo ja mam jeszcze LB. Wow, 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 ale kluczy dropło, nie? Ale kluczy.
Miałeś czachę, tak? Miałeś.
Nie, nie miałem.
Ja z Solidarnym chcę 1 na 1. Travis 1v1 się pytam.
Cześć ZW. Normalnie. W koszulkę i krótkie spodnie.